Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Na początek ten fragment z Księgi Ozeasza, bardzo dziwny, dlatego że chodźcie, powróćmy do, do Pana, On nas zranił. Jak to Bóg zranił? Mało tego, On nas pobił. I w pierwszym wypadku On nas uleczy, w drugim wypadku On ranę przewiąże. Jak to Pan Bóg może pobić? Jak to Pan Bóg może zranić? I odpowiedzią jest jakby końcówka tego fragmentu, który mówi, gdzie Bóg mówi do człowieka w ten sposób. Dlatego ciosałem Cię przez proroków, słowami ust moich pouczałem, a prawo moje zabłysło jak światło. Czasami nam się wydaje, że Pan Bóg nas rani, bo Pan Bóg dopuszcza taką czy inną sytuację w naszym życiu. Czasami wydaje nam się, że Pan Bóg tak rani nas i pobije nas, bo daje nam takich proroków, którzy nam wyrzucają nasze występki. I proszę pamiętać, że tak było dawniej, tak bardzo często człowiek pojmował właśnie obecność Pana Boga. Tak pojmował także obecność proroków, czyli tych, którzy w imię Pana Boga mówili. Pamiętamy sytuację, jaką miał Mojżesz, kiedy on już nie miał siły do, do tego narodu wybranego i skarży się Panu Bogu, że ja już nie mam siły, chyba mnie ukamienują niedługo. Bo mu, dlaczego? Bo Mojżesz mówił nie to, co on chciał. Bo gdyby chciał mówić tylko to, co on, to on był, był bardzo szanowany pewnie i wszystko byłoby bardzo w porządku, ale on mówił w imię Pana Boga.
I dlatego, jak się to mówi, obrywał. Proszę się nie dziwić, że dzisiaj jest podobna sytuacja. Przecież to nie obrywa, bo na razie nikt jeszcze, chwała Bogu, pedofilii nie zarzuca Panu Jezusowi, ale być może, że przyjdzie taki czas. Bo na razie się wyżywają na tych, którzy w imię Pana Boga mówią o pewnych rzeczach. Natomiast to wszystko, co czynimy, bardzo często niestety zdarza się tak, że słuchamy, ktoś nas poucza, ktoś nam wytyka nasz grzech i potem wtedy bardzo często wydaje nam się, że to Pan Bóg jakby się na nas uwziął, że Pan Bóg nas zranił. Natomiast ten fragment Pisma Świętego jakby nam wyraźnie przypomniał o tym, że oto Bóg, jeżeli w jakiś sposób zrani, zrani to znaczy pokaże nam naszą ranę, która, którą jest zawsze mój i Twój grzech. Bo proszę pamiętać, że wszystkie rany, które się pojawiają w naszym życiu, oczywiście chodzi o życie duchowe, to są właśnie rany zadane przez grzech. I teraz Bóg z tym grzechem chce walczyć. I mimo, że pokazuje, zobacz tę ranę i jakby pokazując tę ranę, jakby nam przypomniał, tak, to boli, to jednak nie zapomnij, że On uleczy i On ranę przewiąże. I robi to właśnie w swoim niezgłębionym miłosierdziu. Jest natomiast jeden zasadniczy warunek do tego, żeby przyjąć to miłosierdzie. Trzeba mieć do tego pokorę. I cała dzisiejsza Ewangelia właściwie jest o tym. Dlaczego ona jest ważna? Dlatego, że człowiek przez pychę, która jest przeciwieństwem pokory, przez pychę człowiek odrzucił wolę Pana Boga i robi to nieustannie. Dlatego módlmy się dzisiaj szczególnie o to, byśmy mieli tyle pokory, by przyjąć wskazania Pana Boga, przyjąć wskazania tych, którzy w imię Pana Boga nauczają, przestrzegają. Mamy czas rekolekcji. Przyjąć wskazania także Pana Boga, które otrzymujemy bardzo często w sakramencie pokuty. Więc prośmy Pana Boga o pokorne przyjęcie Jego wskazań.